Genius Scan jest aplikacją do skanowania dokumentów. Jest to dosyć popularny typ programu w Google Play, jednak ta propozycja dzięki mniej rozbudowanym możliwościom jest też sporo tańsza od konkurencji. Jego głównym zadaniem jest przerabianie zdjęć dokumentów tak, aby przypominały zeskanowane skanerem. Po zrobieniu fotki aplikacja sama wylicza krawędzi interesującego użytkownika elementu, ale jeśli jej to nie wyjdzie, można je ręcznie skorygować. Po przycięciu można nałożyć czarno-biały filtr, który wyostrzy litery i poprawi ich wygląd. Funkcja ta sprawdza się naprawdę dobrze i faktycznie poprawia czytelność. Efekt pracy można zapisać w postaci pliku JPG, PDF lub stworzyć coś w rodzaju dokumentu składającego się z wielu zdjęć. Interfejs jest bardzo prosty i nie oferuje niczego nadzwyczajnego. Genius Scan niczym nas nie zaskoczył. Jest to dobry program, ale brakuje mu innowacyjności i czegoś, czym wyróżniłby się na tle konkurencji, poza ceną, która wynosi 4,49 zł. Senti Wayk to po prostu budzik. Aplikacja charakteryzuje się kilkoma fajnymi funkcjami. Najciekawiej prezentuje się opcja, dzięki której możemy wyłączyć alarm, zakrywając telefon. Można też zrobić to poleceniem głosowym, ale nie wyobrażam sobie świeżo po przebudzeniu mówić do telefonu z angielskim akcentem. Zaraz po przebudzeniu można zapoznać się z najświeższymi informacjami ze świata dzięki wbudowanemu czytnikowi RSS. Zawiera on najpopularniejsze zagraniczne publikacje, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby dodawać własne. Ciekawą opcją jest integracja budzika z kalendarzem. Ciekawie, ale trochę niepraktycznie zrobiony jest mechanizm ustawiania godziny, który przedstawiony został w postaci dwóch obrotowych kręgów. Nam klasyczne rozwiązania bardziej przypadają do gustu. Interfejs jest przemyślany, ale mógłby być trochę mniej pstrokaty. Poza tym nie możemy mu niczego zarzucić. Senti Wayk przykuł naszą uwagę głównie dzięki opcji wyciszania alarmu przykryciem telefonu. Reszta funkcji jest zbędna i niepotrzebnie komplikuje tak pozornie prosty program. Pobrać go można za 7 zł. HandyCalc to niezwykle rozbudowany, darmowy kalkulator. Jest to jedna z najlepszych aplikacji tego typu dostępnych w Google Play i nie możemy wyjść z podziwu, że jest darmowa. Program pozwala na wykonywanie podstawowych obliczeń z zachowaniem kolejności wykonywania działań, rozwiązywanie działań z dowolną liczbą niewiadomych, operacje na wszelkiego rodzaju funkcjach, rysowanie wykresów, przypisywanie zmiennych, upraszczanie wyrażeń i wiele innych. Do tego aplikacja sama proponuje, co z danym zagadnieniem można zrobić. Wyniki ułamkowe można wyświetlać w postaci zwykłej lub dziesiętnej. Warto wspomnieć o wbudowanym przeliczniku walut, miar oraz dat, który wymaga połączenia z internetem. Jest też możliwość zmiany liczb z systemu dziesiętnego na szesnastkowy.
Podsumowując, jego możliwości są olbrzymie i przydadzą się każdemu uczniowi szkół średnich i wyższych. Jedynym problemem, szczególnie na początku, może być nauczenie się położenia wszystkich symboli na klawiaturze. Interfejs jest uproszczony maksymalnie jak tylko się dało, ale i tak opcji jest zatrzęsienie. Dlatego warto na początku zapoznać się z demem, które pełni też rolę samouczka. HandyCalc to narzędzie o niemal nieograniczonych możliwościach. Zwykli zjadacze chleba nie wykorzystają nawet kilku procent jego potencjału, jednak dla uczniów i osób związanych z matematyką jest to pozycja obowiązkowa. Bridge Constructor to gra logiczna, w której gracz wciela się w konstruktora mostów. Celem jest stworzenie takiej przeprawy, aby przejechały po niej dwa samochody lub ciężarówki. W drugim przypadku dostaje się dodatkowe punkty. Do wyboru jest kilka materiałów różniących się od siebie wytrzymałością na nacisk i rozciąganie oraz ceną. Ostatni czynnik jest ważny, ponieważ na każdej planszy budżet jest ograniczony. Oczywiście początkowo wystarczy stworzyć drewnianą kratownicę i sprawa załatwiona. Ale z czasem trzeba zacząć kombinować, wykorzystywać różne materiały, tworzyć bardziej skomplikowane konstrukcje itd. Poziom trudności rośnie stopniowo i pomimo niewielu budulców do wyboru, zabawa wymaga myślenia. Wypróbowanie mostu nic nie kosztuje, dzięki czemu można sprawdzić, które elementy wymagają poprawek. Kasować można całą konstrukcję, pojedyncze elementy lub cofać ostatnią modyfikację. Grafika stoi na przyzwoitym poziomie. Modele są dobrej jakości, tak samo jak fizyka. Zabawa z Bridge Constructor sprawiła nam sporo frajdy i polecamy jej sprawdzenie zarówno fanom budowania, jak i gier logicznych. W Google Play dostępna jest darmowa wersja free z kilkoma poziomami oraz pełna. Sakura Slash to darmowa zręcznościówka przypominająca trochę Fruit Ninja. Na planszy pojawiają się przeciwnicy, których unicestwić trzeba, zanim wylezą poza krawędź ekranu. Aby to zrobić, należy ciąć palcem wyświetlacz, dokładnie jak w owocowym ninja. Jeśli wrogowi uda się uciec, gracz traci jedno z żyć. Im więcej przeciwników zabitych naraz, tym więcej punktów się otrzymuje. Co jakiś czas pojawiają się też specjalne kule, które pełnią rolę waluty. Zabawa jest dynamiczna i nie ma czasu na odpoczynek. Niestety gra nastawiona jest na mikrotransakcje, więc kule zdobywa się bardzo powoli, a ceny ulepszeń i ułatwień są w sklepie absurdalne. Oczywiście można grać bez płacenia, ale to raczej zajęcie dla osób bardzo cierpliwych. Grafika jest oryginalna i utrzymana w japońskim stylu. Tworzony przez nią tajemniczy klimat przypadł nam do gustu, a ręcznie malowane tła robią dobre wrażenie. Jedynie przeciwnicy mogliby być bardziej urozmaiceni. Sakura Slash to dobra gra, która nie wyróżnia się niczym nadzwyczajnym na tle konkurencji. Jej dużym plusem jest fajna atmosfera i styl graficzny, ale przeszkadzają wszędobylskie mikrotransakcje, bez których nie ma co marzyć o godnych zdobyczach punktowych, szczególnie w internetowych rankingach.
Idol Tower jest grą logiczną w stylu nieśmiertelnego Tetrisa. Z nieba na okrąg spadają kolorowe bloki łączone po trzy. Zanim dotkną podłoża, można zmieniać ich kolejność oraz kontrolować miejsca upadku. Zadaniem gracza jest łączenie klocków tego samego koloru po trzy lub więcej w poziomie oraz po skosie, chyba że dany poziom wymaga czegoś innego. Zbicie więcej niż trzech klocków uaktywnia bonusy, które na przykład niszczą wszystko dookoła siebie. Poza tym są też złote klocki, których pozbycie się w odpowiedniej liczbie przenosi gracza na bonusowy poziom. Do tego dochodzą różne kombinacje, które włączają mnożniki. Dzięki tym zmiennym gra jest dosyć rozbudowana i nie nudzi się zbyt szybko. Celem na każdej planszy jest zniszczenie określonej liczby bloków, uniemożliwiając jednocześnie powstanie zbyt wysokiej wieży. Z czasem zwiększa się liczba kolorów klocków oraz szybkość, z jaką spadają. Grafika sprawia wrażenie ładnej, póki nie zwróci się uwagi na dwuwymiarowe tło, które sprawia wrażenie rozmazanego i nałożonego na siłę. Klocki i powstająca wieża jest w pełni trójwymiarowa i przyjemnie się ją podziwia. Irytowało nas tylko sterowanie gestami, które często przy gwałtowniejszych działaniach były źle interpretowane. Dobrze, że jest możliwość sterowania za pomocą przycisków ekranowych. Idol Tower to gra warta swojej ceny. W przypadku telefonów jesteśmy fanami prostych gierek na chwilę, a ta jest właśnie jedną z nich. Poza tym sprawia sporo frajdy i nadaje się na każdą okazję. W Google Play można ją kupić za 5,31. BraveSmart to darmowa gra logiczna, która stanowi połączenie alchemii z planszówką. Mapa podzielona jest w niej na sześciokątne pola, na których znajdują się budynki, surowce oraz zwierzęta. Zadaniem gracza jest łączenie tych samych elementów po trzy lub więcej, aby tworzyć domy i zdobywać złoto. Dla przykładu z trzech desek powstaje chatka, z trzech chatek domek, a z trzech domków murowany dom. Ten ostatni najczęściej stanowi cel gracza na danej planszy. Łączyć można tylko takie same elementy, a do wyboru są kamienie, drewno i metal. Surowce wytwarzane są przez Szkotów, którzy pozostawiają je na polach, po których chodzą. Brzmi to dosyć skomplikowanie, ale dzięki nagraniu wszystko powinno stać się jasne. Trudność polega na odpowiednim rozplanowaniu mapy, sprzedawaniu utworzonych stad i pilnowaniu, żeby się nie zablokować. Plansz jest ponad 30 i różnią się od siebie wielkością oraz nieużytkami. Za zdobyte na nich złoto można kupować ułatwienia, takie jak wyburzanie istniejących budynków czy stworzenie uniwersalnego surowca. Kwestię grafiki najlepiej przemilczeć, bo jest po prostu brzydka i nieciekawa. BraveSmart to gra stworzona z sercem, opiera się na bardzo prostym pomyśle, ale sama rozgrywka wymaga sporo myślenia i nadaje się na każdą okazję.